Czy wiecie Państwo, dlaczego warto jeść drugie śniadanie? Drugie śniadanie ma dostarczyć energii, ma dostarczyć składników odżywczych. To powinny być produkty, które będą źródłem skrobi i źródłem błonnika pokarmowego. Czyli takich węglowodanów, które będą się w naszym organizmie powoli, systematycznie uwalniały, nie podnosząc bardzo gwałtownie glikemii tuż po spożyciu i potem nie powodując bardzo takiego gwałtownego spadku i dużego uczucia głodu u dzieci. To są kanapki. Możemy spokojnie zastąpić pieczywo tostowe, biały chleb czy bułki kajzerki pieczywem pełnoziarnistym, pieczywem mieszanym, bułkami graham, które są przyjemne w smaku, chrupkie, lekko słodkawe i też dzieciom smakują, a są źródłem poszukiwanego przez nas błonnika pokarmowego i właśnie skrobi. Do tego możemy dołożyć wędlinę, może to być ser, ale przede wszystkim te kanapki powinny jeszcze zawierać jakieś warzywa w składzie. To mogą być nie tylko sałata masłowa, ale mamy sałatę lodową, to może jakaś kapusta pekińska, to może być szpinak, to mogą być kiełki, to może być rzodkiewka. I do tego zamiast zwykłego takiego żółtego sera na przykład możemy dać ser mozzarella, żeby zachęciła do tego, że tym wyglądem, składnikami, które są w środku, żeby dziecko miało ochotę spróbować. Do najczęstszych błędów, które rodzice popełniają, to należy przede wszystkim nie dawanie drugiego śniadania. Natomiast błędem poważnym jest dawanie słodkich przekąsek, czyli batoników, które mylnie przez większość są odbierane jako prozdrowotne, gdzie mamy dużą ilość różnych bakali, gdzie mamy dużą ilość różnych nasion, a to wszystko jest lepione syropami fruktozowymi, to wartość energetyczna takiego batonika będzie dużo wyższa niż zapotrzebowanie, które dziecko w tym momencie na takie składniki będzie miało. Dużo lepiej znowu tutaj sprawdzi się kanapka, albo na przykład sałatka z makaronem i warzywami, czy z ziemniakami, czy z kaszą i warzywami, jakimiś składnikami, które w niewielkim pudełeczku będą mogły być podawane. Nie powinny dzieci przynosić ze sobą na drugie śniadanie słodzonych jogurtów, bo z owocami, które wniosą przyjemny, naturalny smak, dadzą barwę napojowi, dadzą smak owocowy, ale też słodki, wprowadzimy tych cukrów naturalnie zawartych w owoców dużo mniej niż mamy w produktach, które są dosładzane, a bazują na przykład na proszkach owocowych. Błędem, który popełniają rodzice, jest też podawanie dzieciom niewłaściwych napojów. Powinniśmy przyjąć ogólnopolsko, tak, że płynem do picia jest woda. Dla dzieci jest to woda niegazowana, nisko lub średnio mineralizowana. Warto pomyśleć też o osobach dorosłych. Zaczynamy rok akademicki, więc też warto pomyśleć o studentach, o czasie, który trzeba wygospodarować w tym tak intensywnym okresie nauki. To jest ten właśnie moment odpoczynku nie tylko fizycznego i przerwy w pracy, ale właśnie uzupełnienia składników odżywczych, które dadzą nam siłę. To mogą być smoothie, to mogą być jakieś zupy, kremy, koktajle owocowo-warzywne z dodatkiem jakichś płatków zbożowych. Ja bym bardzo namawiała w miarę możliwości i naszych studentów, i dorosłych, którzy nas tutaj słuchają, Żeby jednak nie jeść w miejscu pracy. Nie przy biurku, nie nad klawiaturą, tylko żeby to naprawdę był taki moment przerwy, która nie musi trwać godzinę. Ona ma trwać 15 minut, ale ona ma być związana z jedzeniem i skupieniem na jedzeniu, bo jednak to skupienie na tym, co zjadamy, ma duże znaczenie też dla tego, jak się czujemy po tym posiłku. Czy jesteśmy nim zmęczeni, czy on faktycznie działa w sposób regenerujący na nasz organizm.